Witajcie, doktor Light z tej strony. E, dzisiaj taki e, w sumie jak dla nas trochę nietypowy projekt, e, taki reflektor z motocykla Yamaha X V S, z tym, że nie jest to taki standardowy reflektor montowany w każdym modelu, to jest taka wersja custom, mm, zrobiona jeszcze prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych. Mm. I z tego, co kojarzę, było chyba kilka wersji tego, tego reflektorka. On po prostu nie jest taki standardowo okrągły, tylko mamy tu taką lampę, e, taką no, bardziej może czoperowatą, można powiedzieć, e, która oczywiście tutaj ma swoje mocowanie i ona tak wystaje. Mm. No i mamy oczywiście odblask w środku, mówię jak było w oryginale. E, no i mamy oczywiście obudowę. I teraz tak, w, obu-, w oryginale cała ta obudowa była chromowana. E, zarówno tutaj taki, taki kolor po prostu miał jak tutaj, jak ta owiewka. E, tutaj tył też był chromowany. Tutaj właściciel prosił, żebyśmy przemalowali to na czarny mat. E, także no było z tym trochę roboty, ponieważ malowanie chromu no nie należy do najprostszych rzeczy. E, no ale myślę, że wyszło całkiem ładnie. Mm, jeszcze pokażę Wam, tak jak mówię, tutaj był zwykły odblask i jeszcze o zgrozo na e, tego typu żarówkę. Szczerze mówiąc, nawet zapomniałem, jakie jest jej oznaczenie, ale e, coś takiego było w środku. Oczywiście to były też takie konektory do połączenia z motocyklem. Świeciło to tak źle, tak okropnie byle jak, że mieliśmy naprawdę problem z określeniem, gdzie ta lampa właściwie świeci, ponieważ ona nie ma żadnych regulatorów, także musieliśmy ją zamontować w takim no, stojaku i zaznaczyć sobie po prostu na naszej ścianie, gdzie ta lampa świeci, tak żeby potem tę soczewkę ustawić, no ponieważ tam jakaś regulacja jest, ale tylko na zasadzie tych, tego montażu, więc to musiało świecić praktycznie w punkt tam, gdzie powinno. No i tak po prostu taką plamą to świeciło, takim jakimś tam rozproszonym światłem, że naprawdę jest to praktycznie, <laughs> no udało się dojść, gdzie to powinno być, ale to praktycznie na czuja, powiem wam, bo, bo tak, to no straszne. Generalnie nie wiem, czy ta lampa w ogóle spełniała jakąkolwiek funkcję poza, poza światłem postojowym, pozycyjnym, bo naprawdę to nie, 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 nie dawało w ogóle żadnego efektu. Teraz mamy soczewkę biled w środek zamontowaną, to jest akurat soczewka Koito, e, taki standardowy biled, ale fajnie się tutaj zmieścił. E, oczywiście dodatkowo, tu sobie podświetlę, dodatkowo mamy e, tą naszą podkowę, którą często montujemy. Ona na dole ma taki element, który ją jednocześnie trzyma i też trochę łamie ten, e, ten okrągły dół, ponieważ no, mm, no, chcieliśmy, żeby tutaj bardziej to pasowało do tego, bo ta lampa jest taka bardzo obła, no to trochę no, tutaj łamie te, te proste linie.
No i myślę, że wygląda całkiem ładnie. Tutaj pozostałości tego odblasku i ta maskownica, wszystko jest w czarnym metaliku. Tutaj też było dużo roboty z tym samym kloszem, ponieważ ktoś już kiedyś w tej lampie był. Ten klosz był e, bardzo porysowany od środka, wręcz jakby ktoś go papierem tam robił. Od zewnątrz tak samo, więc on od zewnątrz musiał zostać polakierowany. Od wewnątrz e, został <clears throat> przeszlifowany i tu już polerowanie nie wystarczyło. Tu jest, e, on jest nadlewany od wewnątrz, e, jest naparowywany poliwęglan na niego nowy. Także to jest jedyna opcja. Może ten proces op- opiszę w jakimś innym filmie, ale tak jak widzicie, teraz to jest kryształ i tu praktycznie nie widać żadnych rys na tym. Mm, Świeci się zarówno z jednej i z drugiej strony, jest całkowicie klarowny. Eee, zaraz jeszcze powiemy sobie o konstrukcji tego reflektora. Od tyłu tutaj oczywiście była e, dziura, przez które przez którą wystawała ta oryginalna instalacja. To musieliśmy oczywiście zamknąć, uszczelnić. Tutaj mamy e, oczywiście taką płytkę wspawaliśmy, mm, ponieważ nie wspomniałem, że ta obudowa jest oczywiście plastikowa i to jest chromowany plastik, nie metal. To, to nie jest metalowa obudowa, tylko jest e, wytłoczka tam plastikowa i na to jest chrom. Tu oczywiście jest to zaspawane. Tu mamy taki spory odpowietrznik. Tu mamy oczywiście wyjścia i nowe kostki, no ponieważ właściciel nie chciał polegać na tamtych. Po prostu takie standardowe szybko złączki z opisem, co trzeba zrobić. I tu mamy drugi odpowietrznik. Dodatkowo jeszcze w reflektorze znajduje się taki mały specjalny woreczek pochłaniający wilgoć, no, żeby tutaj nic już nam się nie działo. Co do samego montażu, tutaj mamy jeszcze, widzicie, oryginalne dwie śruby, e, które trzymają tę przednią ramkę. Tam też oczywiście nie było gwintów w środku, trzeba było to dorobić, bo jakieś to takie było uszkodzone. I tutaj mamy jeszcze dwie śruby e, z takimi e, nierdzewnymi podkładkami. To są śruby, dwie główne śruby trzymające nam całe bebechy, soczewkę. Trzeci punkt jest e, na górze, ale tam jest to po prostu e, zamontowane nieco w inny sposób, także nie trzeba było dawać śruby. Mm. No i w sumie co do tego to by było tyle. Problemem, jaki wynika z przerabiania takich, tego typu reflektora, jest to, że ten reflektor nigdy nie był projektowany jako coś, co miało być szczelne. Tutaj po prostu nie było żadnej uszczelki, tutaj między tą ramką a kloszem też nie ma żadnej uszczelki. I tak naprawdę jak dostaliśmy ten reflektor, to odblask z kloszem też nie miał żadnej uszczelki, tylko tam był włożony cienki pasek taśmy dwustronnej, takiej dwu, podwójnie klejącej. I to jest w zasadzie wszystko. Oczywiście z tyłu dziura taka, że wejdzie tam wszystko. No i to jest problem. Trzeba było zacząć oczywiście od zaspawania tego otworu, potem stopniowo składać ten reflektor, uszczelniając go. Jest to po prostu, klosz jest wklejony w odblask odpowiednio, potem cały ten element optyczny jest podklejony do tej ramki i dopiero cała ramka tutaj po obwodzie jest uszczelniona klejem, no takim specjalnym klejem, którego używamy, takim specjalnym rodzajem silikonu.
który nam ma prawie idealną przyczepność do plastików, po prostu ufamy mu w stu procentach, także zresztą jest to klej oryginalny, który używają w fabrykach reflektorów, także no, ciężko, żeby było coś lepszego. Eee, no więc tutaj ona cała po obwodzie jest też uszczelniona. No, minusem jest takie, że to jest nierozbieralne, ale tak naprawdę, no, jeśli zaszłaby potrzeba, no to oczywiście da się to rozebrać, ale dla serwisu to właściwie właściciel nie ma co robić z tym reflektorem w środku, więc tu nie ma potrzeby rozbierania tego. Eee, no cóż, ja to sobie za chwilę podłączę, pokażę, jak świeci, chociaż tutaj no, jakichś wizualnych fajerwerków nie ma, no bo wiadomo, jest tylko soczewka i podkowa. Tutaj oczywiście też systemu dlswitcher nie ma, bo nie było potrzeby montować, ponieważ reflektor ma standardowe, e, standardowy przełącznik trzypozycyjny, także tutaj uruchamiamy wszystko ręcznie. Jeszcze pokażę Wam raz to, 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 to oryginalne rozwiązanie. Z tego co wiem, to ten reflektor wyszedł też, znaczy tego typu lampka wyszła też na, e, na żarówkę H cztery, więc możliwe, że to spisuje się trochę lepiej, ale ta bańka to jest coś podobnego jak kiedyś było w komarkach, tam innych ogarkach. A tam myślę, że ci co pamiętają, jak to świeciło, to, to pamiętają. Może, może do powrotu z jakiejś tam imprezy po zmroku się nadawały, ale nie ma tu mowy o komfortowej jeździe. W sumie tam nie ma mowy o komfortowej jeździe w ogóle. Ale okej, to, to jest inny temat. To w każdym razie wylatuje. I teraz będzie coś takiego. Ja sobie ją teraz podłączę i pokażę mniej więcej, jak działa. Dobra, to jest podłączone. Masa tam oczywiście wyprowadzona jest jedna wspólna dla wszystkich świateł, także ja sobie teraz podłączę tutaj pozycję, albo też inaczej mówiąc nasze dzienne światło, którego można oczywiście sobie tak używać. I tak to wygląda. Teraz możemy sobie yy, oczywiście też, no nie wiem jak to tam w motorze jest w sumie, ale można sobie używać drogowych, włączyć, słyszycie jak ta soczewka się przełącza. Yy, możemy oczywiście też włączyć mijania, wygląda to tak samo w zasadzie. Mamy światło mijania i teraz yy, światło drogowe. No, tu na filmie za dużo nie zobaczycie, ale ta soczewka się otwiera i mamy nasze światło drogowe. To chyba wszystko, co można o tej lampce powiedzieć. No jest trochę z tym roboty, ale mam nadzieję, że efekt jest, jest fajny i że właściciel będzie zadowolony. E, myślę też, że można tutaj coś delikatnie innego zamontować w ten środek, chociaż jeśli nam zależy na naprawdę takim wyglądzie w miarę klasycznym i bardzo dobrym świeceniu, no to większość tych soczewek jest po prostu okrągła. E, ale do tej lampy to akurat jak najbardziej pasuje. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.